Cześć, z tej strony Paproch, a oto kolejny odcinek recenzji Okiem Paprocha. Zapraszam Was do nowego cyklu Paczki L-Style, gdzie będę miał przyjemność recenzować wszystkie style i rodzaje piórek L-Style. A w pierwszy odcinek cyklu wejdziemy z piórkami bardzo specyficznymi. Czy zastanawialiście się kiedyś, co stałoby się, gdyby golfista był również fanem darta? Jakie rozwiązania zostałyby przeniesione na piórka darterskie przez zawodnika grającego na co dzień w golfa? Ta recenzja da Wam odpowiedź na to pytanie. Przed nami L-Style Dimple. Widzieliśmy już opakowanie z zewnątrz, teraz pora zajrzeć do środka. A w środku klasycznie trzy piórka, ale już to, co jest w środku, nie jest takie znowu standardowe. Jak widzicie, jeżeli chodzi o kształt piórek L-Style Dimple, tutaj nie ma nic szczególnego, ale jeżeli troszeczkę się zbliżymy i teraz bardzo dobrze widać to na kamerze, widzimy takie kulki, takie kropki, są one bardzo dobrze widoczne. Zapytacie, skąd one się tu wzięły, co było dla nich inspiracją. Jeżeli ktokolwiek z Was miał styczność z piłeczką golfową, to domyśliliście się, że dokładnie stąd zaczerpnięty został pomysł. L-Style Dimple bazuje na tym, jak wygląda zewnętrze piłki do golfa, a jak doskonale się orientujecie, piłka do golfa ma bardzo fajne wartości aerodynamiczne, które twórcy postarali się przenieść na piórko do darta. Jeżeli chodzi o budowę, to właśnie te kropki są cechą wyróżniającą L-Style Dimple, a jeżeli chodzi o giętkość piórek, to są one dość giętkie. Jak widzicie, są one w stanie dotknąć drugiej strony. Są dość delikatne, ale po takim zagięciu wracają do swojego kąta 90 stopni. Jeżeli chodzi o to, co dzieje się po długości, mamy tutaj rowki, po których lotka powinna sobie spokojnie spływać. Przechodząc do dalszej części piórka, posłużę się rekwizytem. Jak widzicie, mamy tutaj takie wgłębienie i wgłębienie służy do tego, aby zamontować do niego kapturek. Kapturek, jak widzicie, ma chronić shaft przed Robin Hoodami oraz przed wbijaniem się w niego innych lotek. Jak widzicie, pasują tutaj zarówno shafty L-Style, jak i shafty zwykłe.
Zwykły shaft również doskonale wchodzi w ten kapturek. Jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, to chyba wszystko, co mogę Wam powiedzieć na temat L-Style Dimple. Zobaczymy, co na jego temat powie sekcja rzutowa. Witam serdecznie w sekcji rzutowej. Specyficzna golfowa budowa piórka L-Style Dimple nie przeszkadzała lotkom ani we wbijaniu się poprawnie technicznie, ani w osiąganiu wysokich wartości przy tarczy. Odpowiednia sztywność daje lotkom stabilną trajektorię lotu, a wystarczająca giętkość pozwala następnej lotce bez problemu znaleźć miejsce w tarczy. Piórka L-Style Dimple są dostępne w sklepie balticdarts.pl. Z kodem rabatowym PAPROCH6 otrzymacie 6% zniżki na cały asortyment. Jeśli chodzi o dane techniczne, piórka L-Style Dimple są dostępne w trzech rozmiarach: L3, L6 oraz L9. Przyszedł czas na ocenę końcową. Jak piórka L-Style Dimple wypadają w starciu z okiem paprocha? Jeżeli chodzi o plusy, wygląd. Bardzo ciekawe, interesujące podejście do budowy piórka. Interesująca faktura, przypominająca piłkę golfową, a co za tym idzie, może mieć to przełożenie na zachowanie piórka w locie. Poza tym, jeśli ktoś jest fanem golfa, to właśnie L-Style Dimple mogą być ciekawym sposobem na podkreślenie swojej miłości do sportu innego niż dart. Drugim plusem jest struktura piórka. Jest ono dość delikatne, ale dzięki temu nie złamie się przy upadku, a mimo swojej delikatności za każdym razem przy jakimkolwiek wygięciu wraca do kąta 90 stopni. Ta delikatność sprawia również, że przy kontakcie lotki z piórkiem, piórko jest w stanie delikatnie się odgiąć i wpuścić tę lotkę w kierunku tarczy. Jeżeli chodzi o minusy, nie jest to system darterski, jest to samo piórko. Niestety nie istnieją jeszcze shafty, które odwoływałyby się do tematyki golfa, nie istnieją jeszcze shafty, które miałyby podobny wzór i fakturę jak te piórka, no ale nie wiemy, co przyniesie przyszłość. Z mojej strony to chyba tyle. Serdeczne podziękowania dla firmy L-Style za udostępnienie mi sprzętu do recenzji, a ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do pozostałych moich materiałów. Był z Wami Tomasz Pijanowski, Paproch Darts.